Witam wszystkich. Dzisiaj kontrowersyjny film. Osoby wrażliwe proszone są o nieoglądanie jego. Będzie konserwa z koniną. Producent, wytwórca U Schabinskiej. Puszka łatwo otwieralna. Mamy tego trzysta gramów. Kaloryczność nie jest tutaj podana, co dziwne, ale napisałem do nich w tej sprawie i jako że zamawiałem też inne mięso, to odpisali o tamtej puszce, a o tej nic. No ale już nie chciałem zawracać ludziom głowy, więc sobie poszukałem w internecie i znalazłem. Yy, niby konina ma sto siedemdziesiąt pięć kilokalorii na sto gramów produktu, czyli cała taka puszeczka to pięćset dwadzieścia pięć kilokalorii. No, powiedziałbym tak, kaloryczność prawie jak drób. A jeśli chodzi o skład tej konserwy, mamy tutaj mięso dziewięćdziesiąt sześć procent, sól spożywcza, pieprz, mieszanka przypraw i to wszystko. Nie ma tu żadnych konserwantów i innych dziwnych rzeczy, więc jak najbardziej w porządku. No oczywiście mięso konia jest bardzo zdrowe, zawiera między innymi żelazo, potas, białko. W zasadzie duże ilości białka, duże ilości wody, mało tłuszczu. Można to jeść na zimno lub zrobić z tego jakieś danie. Dzisiaj taka wersja na zimno. Tak to się prezentuje. No mięso ma być takie coś pomiędzy wołowiną a dziczyzną. Jest taki ciemny kolor. Widać też tutaj trochę tłuszczyku. Galaretki chyba w ogóle tutaj nie ma żadnej. Chociaż pod spodem jakby coś jest. Pod tym tłuszczykiem trochę galaretki. No, sam tłuszcz i ta galaretka mają taki dosyć specyficzny smak. Najpierw bez żadnych dodatków.
aby nabrać smaka. Hmm. Czytałem coś na temat właśnie mięsa konia, które powinno być takie lekko słodkawe. Czy ja wiem, czy takie jest? Na pewno odróżnia się to od jakiejś wieprzowiny czy od drobiu. Jest to chyba raczej grubo zmielone. Nie widzę tutaj takiej typowej, mocnej mielonki. Raczej to takie duże kawały mięcha. No smaku nie jest to takie złe. Na pewno się wyróżnia od drobiu, od wieprzowiny. Może coś rzeczywiście jest coś wspólnego z taką właśnie wołowiną, takim wołowym smakiem, bardziej niż wieprzowym czy drobiowym. Z chlebem i ogóreczkiem. Bardzo dobrze to smakuje. Podobno mięso takie z konia, jak źle się przyrządzi, to będzie twarde. Raczej chyba jeśli chodzi o podgrzewanie, bo w takiej formie to ono nie jest w ogóle twarde. Nie ma tu żadnych jakichś żył czy coś w tym rodzaju. No z tym tłuszczykiem i z tą taką, powiedzmy, galaretką czy coś w tym rodzaju jest to całkiem smaczne. Pierwszy raz jem mięso z konia, no i jestem mile zaskoczony, bo jest to rzeczywiście dobre. A osoby, które nie wiedzą nic na temat tego mięsa, to za czasów P R L-u dodawali takie mięso do kabanosów. I kiedyś kontrowersji żadnych z takim mięsem nie było. No teraz niektórzy ludzie są wrażliwi, bo to koń. No w Polsce raczej mięso mało popularne. Bardziej to w niektórych innych krajach. Tam nie robią z tego żadnego wow. No tak samo jak jedzą psy i koty. Całkiem fajny smak. Warto było przynajmniej raz wypróbować, jak to smakuje.
A z chlebem i z ogórkiem jest to jeszcze lepsze. Pewnie jakby zrobić to z tego jakieś danie na ciepło, też by było ok. Ja polecam takie mięso, jak ktoś nie próbował, a chce sobie spróbować, bo według mnie jest całkiem przyjemne w smaku. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.